Kierowcy w pełni będą mogli korzystać z odcinka ulicy Kilińskiego od 28 czerwca, ale już teraz są możliwe wjazdy docelowe. Prace budowlane trwają jeszcze na skrzyżowaniu z ulicą Nawrot. Ale to nie pierwszy rzekomo ostateczny termin oddania drogi do użytku. Remont przedłużył się już o 9 miesięcy. Najpierw prace miały zakończyć się we wrześniu, później w listopadzie lub w grudniu ubiegłego roku. Następnie trasa miała być oddana 15 maja, ale w kwietniu robotnicy napotkali na kolejne problemy.
Tych terminów rzeczywiście mieliśmy już wiele tutaj na ulicy Kilińskiego i ciągle pojawiały się nowe problemy. Na początku były to nieustająca wręcz walka z tą infrastrukturą podziemną.
A te opóźnienia powodują problemy wśród przedsiębiorców, którzy na ulicy Kilińskiego czy Nawrot mają swoje punkty usługowe.
Trudno się odnieść dokładnie do liczb, natomiast na pewno obroty spadły, ponieważ większość klientów skarży się na niemożliwość dojazdu, nie tylko jeśli chodzi o ulicę Nawrot, ale także o wcześniejszy remont ulicy Kilińskiego. Także głównie obroty spadają przez to, że po prostu ludzie nie mają jak do nas dojechać. Część wiem, że się nawet już zamknęła, ponieważ nie byli w stanie wytrzymać tego czasu.
Były pozamykane dojazdy, także był duży problem. Trochę się tam kombinowało z chłopakami po chodniku, trochę tam, ale jakoś tam to nie wszyscy chcieli wjeżdżać.
Ruch bez mała zmalał do zera, że tak powiem, no paru procent, że tak powiem. Czekamy chyba na cud jednak, <laughs> który może... Cuda się też zdarzają, tak?
ZDiT cudów nie przewiduje, ale prosi o jeszcze chwilę cierpliwości. Od 28 czerwca kierowcy będą mogli korzystać z trasy, ale tylko chwilowo.
Docelowo rzeczywiście ma tak być, że ulica Kilińskiego będzie przeznaczona dla komunikacji zbiorowej, oczywiście dla mieszkańców, dla tych wszystkich, którzy potrzebują tam wjechać, nie wiem, chociażby żeby zrobić jakieś zakupy w danym sklepie, ale normalnego przejazdu między ulicą Narutowicza a trasą WZ ma nie być.
To chyba nawet utrudni tutaj handel w tym rejonie, niż go ułatwi.
Alternatywą dla kierowców mają być ulice równoległe, Nowotargowa czy Wierzbowa do ulicy Tuwima. Kiedy miałyby być wprowadzone te zmiany, Zarząd Dróg i Transportu jeszcze nie wie.